Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Forever, zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Moi drodzy, demka widzów. Jeśli ktoś z was tęskni za tą serią, moi drodzy, to zostawcie proszę łapeczkę w górę pod tym materiałem. Im więcej łapek w górę, tym więcej i częściej tych demek będę ostatnio nagrywał, bo już nie pamiętam, kiedy te demka ostatnio były, chyba z miesiąc temu, to coś takiego. Tutaj mamy demko Kamila. Mam zapisane coś takiego jak cudzysłów wcześniej, znaczy obecnie S cztery, czy tam Silver cztery, a kiedyś miałem Orzełka. Czy teraz każdy tak mówi. To jest <clears throat> po części prawda, ponieważ o, kiedyś tam jeden, yy, przy tych demkach właśnie, jak widzowie mi wysyłali demka, mówili, że o, Forever, słuchaj, oceniłbyś moje demko, zobacz jak, jak gram, miałem, yy, miałem kiedyś Supreme, ale spadłem tam przez, przez Silverów, przez randomów i tak dalej, teraz siedzę w Goldzie, nie mogę z tego wyjść. Tak mówię sobie, myślę sobie, <clears throat> kurczę, gdybyś był, gdybyś był faktycznie w Supremie, to do tego Suprema spokojnie dałoby radę wrócić i to bez, bez żadnego tam chyba oporu, tak mi się wydaje. Tak samo do Orzełka. Jeśli ma się na przykład Silvera, nieważne jakiego, da radę wrócić. Przy tych meczach, a czy da radę wrócić, ale możliwe, że nie na tym samym koncie, ale na, na nowym. Nowe konto spokojnie można. Zobaczcie, że ten gość, no, Kamil <laughs> nie ogarnął, że ktoś mu tam shortem przeszedł. Pojęcia o tym, co się dzieje na mapie, jakie są timingi, ile mniej więcej sekund potrzeba na rotację przeciwników. Jeśli na przykład zajmują bombsite B, wchodzą mida, to jest wielka szansa na to, że ktoś, kogo jeszcze nie zespotowali, na przykład jeśli zostało, załóżmy, że tutaj było dwóch, tutaj było dwóch, inaczej powiedzmy dwa, dwa, no to jeśli dwóch było przy bombsite B, dwóch było przy midzie, no to wiadomo, że jeśli piątego nie, nie, nie ogarnęli, gdzie on jest, nie widzieli go, no to wiadomo, że może być gdzieś, kurde, od bombsite'u A. <clears throat> Bardzo dużo osób w ogóle takie błędy popełnia. Zobaczcie, że nie no, Kamil. Tutaj sobie zapisałem właśnie, że S cztery, a był orzełek, ale wydaje mi się, że jestem pewny, że Kamil nie miał ni chyba nic więcej niż tam kałacha. Niż nawet, może bym się pokusił nawet o Golda. Że, że Gold to była jakaś max ranga Kamila. W tym demku, który tutaj widzimy, bo to jest jeszcze demko sprzed chyba grubo sprzed update'u M cztery A jeden S, gdzie zabrali pięć pocisków z magazynku.
I słabo to wygląda, słabo to wygląda. <clears throat> Trzy, trzy zgony, średni damage na rundę pięć, statystyki makabryczne. Można powiedzieć, że to są statystyki takie idealne z podręcznika jednych z najgorszych graczy, albo jak nie grać w C S A. Coś takiego. Wracając do błędów, które popełniają gracze, na Faceitach coraz więcej tych błędów y, widzę, jak gram z randomami, czy gram nawet jakieś duo premki. Jest pierwszy frag! <clears throat> I to są naprawdę takie błędy straszliwe, gdzie ludzie nie ogarniają w ogóle. I zobaczcie, tamtego nie trafił za W P. Masakra, ten przecież Kabanik ma flesza, mógł nawet tam fleszować. Masakra, nie ugrają tego. Ojej. Między innymi są takie błędy graczy, a czy może takie nie, nieogarnięcie w sumie tak totalne. Gdzie leży broń i widzę, że gość podchodzi, podchodzi do tej broni. O tak. Widzę, że chce kliknąć, chce podnieść tą broń, ale nie może, bo nie może kurde nacisnąć E. Albo E mu nie działa, albo po prostu źle klika. Nie wiem, albo za daleko jest. No i widzę, jak gościu po prostu dziesięć sekund męczy się z podniesieniem broni. Albo wyobraźcie sobie taką, taką sytuację. Na Ancient. Jest, załóżmy, że tutaj jest ten resp C T, tu jest bombsite A, tam jest bombsite B i long i tak dalej. Mówi się, że jest jeden, jeden jest w mainie, trzech C T-ków jest, no to wiadomo, że jeden kryje z templa tam czy z, z A B S-a wyjście z maina. Jeden łapie mu donat na przykład, a trzeci gdzieś tam kryje bombsite B. To jest, taka, to jest taki scenariusz, kiedy nie wiadomo, że jest jeden w mainie, ale kiedy jest info, że ostatni jest w mainie, bo gościu z templa się z nim strzelał, z templu, ze świątyni się z nim strzelał, no to pozostała dwójka, albo jeden zostaje i grają powiedzmy na refraga, na trade'a, żeby wygrać rundę, albo pozostała dwójka idzie razem na plecy. Czyli krócą sobie bombsite B, jadą sobie midem tam przy tym picie, plateau, czy nie wiem jak to się, jak to się nazywa. No i robią mu plecy, ale nie. Oczywiście w tym meczu działo się tak, że gościu z templa patrzył dobrze, prawidłowo tego maina, natomiast tamta dwójka stała, jeden wstał w oknie, patrzył okno, nie, ma, nie miał mida, tylko patrzył okno górę, że mu nie patrzył do nata wejścia, więc tamten gościu miał, był, po prostu miał przesrane. A drugi też siedział w tym oknie, z tym, że on siedział na kucaku z A W P i celował w longa.
Po jakiego grzyba? Nie wiem. <clears throat> Dlatego granie z randomami na szóstkach, na, to był mecz na premce, grałem sobie solo. Mecz na premce. Czy tam jakieś duo graliśmy. Ojej, chyba czułość, czułość myszki nie ta. I stwierdziłem, że trzeba grać te Facity piątką, bo kiedy takich ludzi po prostu dobiera i mówi im się, żeby puszowali to B, żeby zajęli sobie lepsze pozycje. Bo kiedy z paką cofnie z maina spod A, no to będzie musiał każdą pozycję po drodze do bombside'u B sprawdzać. Więc będzie wtedy w takiej słabszej pozycji zdecydowanie. A, tutaj teraz widzę, że Kamil idzie sam na bombsite A. I tutaj kolejny, jako że to są demka widzów i analizujemy. Błąd jest taki, że gościu patrzy mu, nie wiem, zakładam, że patrzy mu pałace z... Z czego tam ona może patrzeć? On może patrzeć chyba z A W P. To jest ten r, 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 ta. E, to jest ten grajek tutaj. On patrzy mu pałace. Natomiast tutaj może by polecić szybki call. Jakiś, że coś będzie się działo na midzie, albo a, w sumie Undera nikt nie patrzy. Najlepiej, żeby grało dwóch B, w sensie jeden gdzieś tam snacks czy pod oknem, drugi gdzieś shorta patrzy, krze-, patrzy krzesło, patrzy wejście do kona i patrzy ewentualnie tą ławkę, bo na tej ławce mogą się zboostować, mogą znaczy zboostować, może nawet po prostu wskoczyć na tą ławkę i tyle. Jeden w oknie, wiadomo, przy wyższych rangach można, może ktoś mu rozbijać ten. Może ktoś mu rozbijać właśnie ten, ten went tutaj i można sobie rzucać palaka tutaj, żeby zgasić smoka, aby mieć takiego ala one way'a, żeby mieć po prostu przestrzał. Jeden siedzi w konektorze i lata konektor schody, ale głównie siedzi w konektorze, rzucając sobie jakiegoś one way'a, patrząc sobie zakręt, ewentualnie przeskakując sobie na prawą mańkę i patrząc sobie undera. A z bombside'u A gra w miarę defensywnie, albo z y, ticketu. Jeśli Terro nie pali w ogóle, to z fire'ów, ewentualnie tutaj na, na ścianie patrząc sobie wejście do, do ticketów, gdzie wiele razy grałem z tej pozycji i w większości od-, oddawało. Ale jak widziałem na przykład, że mój siedzi długo w konektorze, no to cofałem do ticketów, bo jeśli akurat wjadą mi tutaj, zabiją mnie, no i wtedy mogą łatwo dojeżdżać, będą mogli łatwo dojeżdżać C T. A kiedy Terro ma zajętą dolną część tutaj mapy, włącznie, włącznie z C T, odbijanie bombside'u B jest niemożliwe. Wracając do tej takiej anegdotki z początku filmu, czy tam też z tytułu filmu. Gościu mówi, że obecnie ma taką rangę, a wcześniej miał, nie wiem, o kilka szczebli wyżej.
To śmiem wątpić, że tak było. Dlatego, że jeśli miało się wcześniej jakąś rangę, to nie zważając na to, co się dzieje, jest, powinien być w, w, powinien mieć szansę i możliwość, powinien być w stanie wrócić do tej rangi wcześniejszej. Na przykład mając, globa, mając globala wcześniej, ktoś siedzi w goldzie i do tego globala nie może, nie może wyjść, nawet nie może wrócić do orzełka. No zobaczcie, że oni tutaj nie ogarniają po prostu. To są, to są po prostu silvery, kurde, jeden, dwa. Masakra. Założę się, że Kamil pisał wcześniej, że, znaczy pisał w mailu, że miał chyba golda, a teraz siedzi w silverze cztery. Czy golda, czy kałacha, coś takiego. Ale patrząc po sposobie, w jakim gra w tym meczu, nawet, przepraszam, ale nawet golda nie mógłby mieć. Już na, na goldzie po prostu ludzie mają no przede wszystkim lepszy crosshair placement, lepszy dźwięk po prostu, ogarnianie. No przecież gościu biegnie na, biegnie na W, nawet tam biegał wcześniej w poprzedniej rundzie po ram, na rampie, gościu biegał. Nie wiem, czy oni się słyszeli w ogóle nawzajem. Tam jeden w szoku, drugi w szoku, kurde, skaczą przed sobą jak małpy <laughs> i nie zabijają się. No zobaczcie, no tak można celownikiem patrzeć w ziemię, szukając na przykład granatów albo, nie wiem, jakiejś ukrytej broni w zwłokach. Kiedy jest, leży trzech terrorystów i szukacie w, w ich ciele kałacha. Tutaj to nie, nie usłyszał go, bo się trochę zląkł, przestraszył. Tutaj chyba sam, sam był w szoku, że zdążył zareagować i zabił go. Także w takie bajki już nie, nie wierzę, że ktoś siedzi w jakiejś niskiej randze, a wcześniej miał cholera wie, nie, nie wiadomo jak, jak wysoką tą rangę. Bo to są bójdy na resorach. W większości przypadków. Zdarza się czasami tak, że na przykład ktoś ma globala przez nie, nieobecność długą, wróci, na przykład spadnie do... O matko, patrzcie, patrzcie na to. Na przykład spadnie do szeryfa, czy tam skrzyżowanych kałachów. Może być sporo smerfów. Jak najbardziej. <clears throat> I przez to też, znaczy sporo smerfów, sporo cheaterów, no bo jeśli by w globalu, a teraz powiedzmy spadł do szeryfa, czy tam podwójnych kałachów, no to jego też można nazwać smerfem, nie? No bo w tym globalu trochę tam jednak siedział. Więc w takich średnich rangach, czy tam w pierwszej, raczej w drugiej połowie tych rang od kałacha wzwyż, może być sporo cheaterów. Jeśli na przykład ktoś też ma niski ten współczynnik zaufania, ten trust, trust factor, to może, może być jeszcze gorzej.
Albo sporo cheaterów. Tro, odrobinę smurfów i od cholery trolli. Trolli, grieferów. Wszystkich, którzy przeszkadzają, lubią, lu-, kochają po prostu przeszka-, przeszkadzać w grze. I teraz tak, przy takim wyniku <clears throat> się wtrącę. On niepotrzebnie stoi w sumie... Po co, co, co on patrzy? Smoka? Jak, gdzie on leży? Jeden C T zajmuje sobie pałace. On idzie na przykład w kona. Ten patrzy mida. Ten z kona patrzy undera. B ma zajęte. A ten w sumie nie wiem, może mógłby na przykład mida dojeżdżać. Jeśli zabiliby, mogliby nawet wpuścić go na bombsite, e, a czy pakę na bombsite A. No bo jeśli ma pałace, no to plantera zabije, tak? Kwestia tylko tego, żeby znaleźć drugiego. Bo jeśli zn-, pl-, plantujący to musi, musi być albo na bombsite albo na bombsite B. Natomiast <laughs> drugi, w tym byłby problem. No ale teraz jak już mają pakę, to mogą wszystko, wszystko krócić. No jest ostatni na, na rampie. A Kamil chyba trochę przysnął, zagubił się w akcji. Gdzie tam powinien być, yy, być ten kałaszek? Tak, i tutaj patrzcie, tutaj M-, Emeczka ma, ma te dwadzieścia pięć pocisków jeszcze. Chociaż czy teraz ma dwadzieścia, to szczerze wielkiej to różnicy nie robi. Dalej tak zabija tam w, chyba w trzy hity w ciało bez kewa, na jakimś tam eko, a cztery hity w ciało z Kevlarem. Kevlar z hemem jeden pies, bo i tak strzelacie w ciało. Forza już pisze G G. No, osiem rund po C T na Mirażu to jest słaby wynik. Nie powiem. Tutaj fajnie działa taktyka taka i myślę, że na matchmakingach też by to wyszło, żeby paka poszła sobie do pałaców. Oni wszyscy, e, czwórka na pełnej underem. A tutaj co będzie? Kontakt B? Na silverach? Nie. Kontakt B, jeden tupia, reszta na shifcie. On dopiero przestał tupać, jak już w domkach był. A ten nie słyszy kompletnie. O Jezu, o matko, o nie. I plecami do kuchni. Boże święty, co ja oglądam? Czy wy, wy to widzicie w ogóle? Panie i panowie?
Masakra. Jakimś cudem udało mi się ugrać rundę. Galil kupiony, są dziki, jest kupiony Kevlar. Smoke na okno to już jest chyba tak znany. Oj, przepraszam, że chyba wszyscy już ogarniają, jak, jak go rzucać. W sumie z tego samego, z tego samego miejsca, jak... Yy, ojejku, czy ja się dobrze ustawię tutaj teraz na wysokość. Jak celujecie tutaj, możecie dać jump throw i wtedy to leci prosto do exitu. O kurde, ty, ja muszę to zobaczyć. Tutaj to jest ten moment, kiedy zacząłem pitolić o tym... A, już widzę, co tam się dzieje. Dobry smoke. Oni stali obok siebie, nie wiedzieli, że tutaj są w ogóle. No to on sobie sam, on sobie sam tego smoka rzucił. Nie mogę. To było takie piękne i za, i za tą akcję musicie zostawić kciuka w górę, bo to <laughs> rzadko takie rzeczy się widzi, nawet na, na silverach, kurde. W tych demkach, co mi wysłacie. W ogóle w opisie macie headshot piękny, to mi się podobało. W opisie filmu w ogóle macie maila, adres mailowy, gdzie możecie te demka właśnie wysyłać. Oraz tam krótki opis, jak to robić, co tam, jakie informacje zawrzeć i tak dalej. Bombsite A zajęty, a paka widzę, że dalej pcha bombsite B. W biegu, spoko. Ławka sprawdzona, brawo. Reggie tam, kurde, ciśnie. osiemnaście fragów. Kamil dwanaście. Szczerze, z całym szacunkiem nie wiem, jak te dwanaście fragów ukąsił. Ale brawo dla niego, no. Dobra, zobaczmy sobie ostatnią rundkę i chyba będziemy kończyć. Już nie będziemy oglądać tego demka do końca, chyba że obejrzymy tą i jeszcze przewinę potem na ostatnią. Zobaczymy, jakie tutaj... No, błędy są takie, tak oczywiste, że nawet nie będę wam o tym yy, mówił. Jak patrzenie się w ziemię, sprawdzanie pozycji, nawet takie prefire'y, żeby sobie dawać. Nawet nie wiem, czy tam w ogóle jest coś takiego jak info. Czy oni sobie mówią? No, słych- słychać shorta, gale, że biega, nie?
pięć sekund, pięć sekund zastanawia się, jak tego nie da rzucić do okna. A ci antyterroryści też jacyś są nieogarnięci, bo nie patrzą, nie słyszą w ogóle go. On im biega W do przodu. Tupie straszliwie jak słoń, no i to jest ostatnia runda. Spoiler. Wygrają tę rundę, ale zobaczymy w jaki sposób. Kamil czternaście fragów, no przez tyle rund dwa fragi zdobył. sześć asyst co prawda ma. Jak statystyki się przedstawiają u niego? Damage na rundę sześćdziesiąt pięć, słabo. Od granatów sto trzydzieści trzy, nieźle. K D zero sześćdziesiąt sześć, słabiutko. No dwadzieścia jeden zgonów najwięcej z teamu. Wow! Pierwszy frag chyba za W P widzę w tym meczu u niego.
Laying down smoke.
I też mógł być ktoś na C-, na C T. Nie wiem, czemu nie wyszedł tam od razu wcelowany. No, paka podniesiona. Jako tako spalony ten, spalona ta dżungla. No to jest naprawdę dużo do nauki jeszcze, dużo do poprawy. Da się to zrobić, ale musi, musi grać, grać i jeszcze raz grać. Także tyle by było. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba. Wszystko macie w opisie, także wysyłajcie kolejne demka. Wrzucajcie też łapy w górę, to będę wiedział, czy, czy i jak często wrzucać te demka widzów. Także tyle tytułem końca tego materiału. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Narka.